Nie za górą, nie za rzeką. Całkiem blisko, niedaleko. Mieszka sobie Klementynka. Bardzo miła z niej dziewczynka.
Śnieżne piegi ma na nosie. Nie wiem ile. Chyba 8.
Klementynki główna wada to jest ta, że ciągle gada.
Gada, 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 gada. Do sąsiadki, do sąsiada.
Spotka kotka, gada z kotem.
Gada z kotem, no a potem, gdy z ukosa ujrzy kosa, dźwięcznym głosem gada z kosem.
Gada z krukiem, gada z żukiem.
Gada z całą mądrą głową.
I to gada, rada, gada.
I to już żabie opowiada.
Mama prosi.
Nie mów tyle!
Więc przestaje, lecz za chwilę znowu gada, gada, gada.
Czy jest na to jakaś rada?
Pewnie kiedy spotka wilka, też zamieni z nim słów kilka.
Klementynko! Klementynko! Gdzie podziała się ta mała? Miała bawić się przed domem. Pewnie znowu się z kimś zagadała. A dzień dobry panu. Co pan tutaj niesie?
Właśnie dzisiaj rano, kiedy byłem w lesie, babcia Klementynki dała te kapturki. Prosząc, by mi wręczył córce babci córki.
Córce babci córki?
Czyli Klementynce, ślicznej, piegowatej, miłej tej dziewczynce.
Ale jak to bywa, jest tu jedno ale. Choć są trzy kapturki, córki nie ma wcale. Idę jej szukać.
Chętnie pomogę.
Więc nie zwlekając, ruszajmy w drogę. Klementynko!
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 Tutaj jestem, mamo! Gdzieś ty była?
Gdzieś chodziła?
Wciąż i wciąż to samo, miałaś być tu niedaleko.
Ja bawiłam się nad rzeczką. Rozmawiałam sobie z rybką, lecz wróciłam bardzo szybko.
Oto trzy kapturki babcia je uszyła, prosząc, by je panna prędko przymierzyła.
Najpierw niebieski,
Wyglądasz miło.
Zielony.
W tamtym ładnie mi było.
A teraz, córciu, włóż ten czerwony.
O, piękny, śliczny, wymarzony.
Czerwone kapturki najlepsze są dla córki.
Co u babci słychać? Czy babunia zdrowa?
Nie mam dobrych wieści. Babcie boli głowa. <clears throat> Coś się w gardle drapie. Spuchły obie nogi.
Pójdziesz do babuni, mój kapturku drogi. Weźmiesz koszyk, a w koszyku bułki,
Bułki,
masło,
Masło? Masło.
miód
Miód? Miód.
i mleko.
Pójdę sama?
Mleko. Jesteś już duża, a do babci daleko.
Ja w domu mam robotę, do babci pójdę potem. A ty idź prostą drogą, nic nie mów do nikogo.
Ani do człowieka, ani do zwierza.
Ani do lisa, ani do jeża.
I ani słów nie mów do wilka, bo z wilkiem groźna jest każda chwilka.
Pobiegnę szybko. Mam mocne nóżki. Ani na chwilę nie zboczę z dróżki. Kukułeczko, kukułeczko, gdzie ty jesteś?
Tu nad rzeczką. Przyjdź tu do mnie.
Oj, nie mogę, bo do babci zgubię drogę. Do widzenia!
Do widzenia. Do miłego zobaczenia.
Nie uwierzę! Trzy jeże! Jest to bardzo miłe zwierzę!
Witaj, dziewczynko!
Witam was, jeże. Chętnie się zwierzę, że lubię jeże.
No to może nam pomożesz? My dzisiaj już od rana szukamy małej igły w ogromnym stogu siana.
Owszem, chętnie, lecz nie mogę. Bardzo szybko czas ucieka i muszę ruszać w dalszą drogę, bo babunia na mnie czeka. Chora, słaba, w łóżku leży.
No to pozdrów ją od jeży.
Stuku, puku, stuku, puku.
Gdzieś w pobliżu stuka dzięcioł. Zobaczyłabym go z chęcią.
Siedzę na konarze, chętnie się pokażę. Spójrz do góry.
Z chmury.
Trochę niżej. Trochę wyżej. Trochę dalej. Trochę bliżej. Teraz przyjrzyj się dokładnie.
Och, wyglądasz bardzo ładnie. Lecz ci nie zazdroszczę piórek, bo czerwony mam kapturek. Babcia czeka, idę dalej.
Miło żeśmy się poznali.
Zszedł kapturek ze ścieżki, tylko troszkę, troszeczkę.
Zbierał słodkie poziomki, tylko krótką chwileczkę.
O przestrogach mamusi zapomniało nieboże.
Co się teraz wydarzy?
Kto jej teraz pomoże?
Lubi pan batoniki? Chętnie się podzielę, ale jeszcze nie znam pana.
Jestem przyjacielem. Bardzo, bardzo lubię dzieci. Niech mi pan nawierzy. Nad znajomością z tobą bardzo mi zależy.
Jak to dobrze spotkać przyjaciela w mieście.
A te batoniki dla kogo panienka niesie?
Niosę dla babuni.
A gdzie babunia mieszka?
Blisko, niedaleko.
Powiedz mi, dziewczynko, gdzie jest twoja mama?
W domu jest mamusia, a ja idę sama. Może chcesz batona? Chętnie się podzielę. Miło się podzieli z dobrym przyjacielem.
Idzie, idzie Klementynka i jest już bardzo blisko, lecz tymczasem do drzwi domku stuka swe wilczysko.
Babcia cieszy się ogromnie, słysząc to stukanie, bowiem czeka na kapturka oraz na śniadanie.
Cześć, babciu!
No nareszcie, Klementynko. Czy to ty, kochanku?
Witaj, babciu moja miła. Niosę ci śniadanko.
A dlaczego nie mogę poznać cię po głosie?
Mam chrypkę, babuniu. Szłam po zimnej rosie.
Ziołek ci zaparzę.
Marzę.
Babcia ziółek nie zaparzy, bo za chwilkę już się zdarzy rzecz okropna i straszliwa.
Tak niestety w bajkach bywa.
Wilk po cichu babcię łaps!
Potem szybko babcie haps.
A gdy zakładał po chwili babuni nocną koszulę, to uwierzcie mi, moi mili, uśmiechał się bardzo czule.
No nareszcie, Klementynko, czy to ty, kochanko?
Witaj, babciu moja miła, niosę ci śniadanko. A dlaczego nie mogę poznać cię po głosie?
Bo mam chrypkę w nosiu. <clears throat> Szłam po zimnej rosie.
A dlaczego, babciu, wielkie masz oczyska?
Bo się przyjrzeć muszę mojej wnusi z bliska.
Na co ci, babuniu? Takie duże uszy.
Żeby słyszeć wszystko, co się tylko ruszy.
Na co ci, babuniu? Takie wielkie ręce.
Takie ręce, wnusiu, chwycić można więcej.
A paznokcie, babciu, ostre niby szpilki.
Bo już nie chcę czekać dłużej ani chwili. Przyjdź do mnie, zobacz moje koty.
To nie moja babcia, to wilk bardzo zły.
Nie ma kapturka! Gdzie moja córka? Może nieboże w lesie zbłądziła.
Zaraz wyruszę, znaleźć ją muszę. Wkrótce tu będzie dziewczynka miła. Czy ktoś wołał ptaki i zwierzęta? Czy ktoś widział, czy pamięta? Leśną ścieżką szła dziewczynka. Ma na imię Klementynka. Jest nieduża, lat ma 8, śmieszne piegi ma na nosie. Kto ją widział, niech mi powie.
Ja widziałem! Ja widziałem!
Ja z nią nawet rozmawiałem.
Szła do babci, koszyk miała, ze mną także rozmawiała.
Zatrzymała się pod sklepem.
A gdy chwil minęło kilka, ujrzeliśmy nagle wilka.
Lecz dziewczynka się nie bała, chętnie z wilkiem rozmawiała.
Potem poszła do babuni. Pewnie jeszcze siedzi u niej.
Nie przelewki, nie zabawka. Jeśli to jest wilka sprawka, na ratunek przyszłam pędem, ale czy na czas przybędę? Mam cię, rozbójniku! Oddawaj się twoje!
Dobrze, tylko nie krzycz, bo się trochę boję.
Tak mnie boli. Mamo! Córko! Babciu! Wnuczko!